Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, parę słów jeszcze o naszych przyjaciołach z S T S-a, bo widzę, że nie każdy załapał do końca, o co chodzi z tym game changerem, który wprowadzili u siebie na stronie, z tak zwaną super przewagą dwóch goli. Słuchajcie, to nie są żadne handicapy, bo tam widziałem, że na Signalu się zaczęliście rozpisywać. To jest po prostu banalnie prosta rzecz, taka jak kiedyś wprowadził Superbet, S T S to po prostu teraz spapugowało. Jeśli macie na przykład jakąkolwiek wyszukiwarkę, na przykład, albo nie macie wyszukiwarki i jest mecz, dajmy na to, wymyślam teraz kompletnie, Legia Warszawa, Lech Poznań i wy sobie postawicie na Legię Warszawę, to w dowolnym momencie meczu, jeśli ta Legia będzie wygrywała dwiema bramkami, czyli na przykład będzie dwa zero, trzy jeden, cztery dwa i tak dalej, i tak dalej, to już zaliczą wam kupon do wygranych. Dam wam przykład na tym ostatnim meczu, o którym też robiłem film z polskiej jakiejś niskiej ligi. Było trzy jeden w pewnym momencie dla naszych. Pamiętacie? Niska polska liga dosłownie tam parę dni temu. Było trzy jeden. W pewnym momencie meczu było trzy jeden dla naszych. Jeśli wtedy mielibyśmy tą super przewagę, to przy trzy jeden dla naszych jest różnica właśnie tych dwóch goli i już bukmacher rozlicza wam zakład jako wygrany. Później było trzy dwa, później w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie było trzy trzy, a na końcu ktoś strzelił samobuja w dziewięćdziesiątej siódmej minucie i ci nasi przegrali trzy cztery. Czyli zobaczcie, gdybyśmy mieli wcześniej tą super przewagę, no to byśmy, tak jak niektórzy z Akademii, mielibyśmy to rozliczone po prostu na zielono przy trzy jeden. Czyli chodzi o to, że drużyna, na którą stawiasz, musi w meczu wygrywać dwiema bramkami. Znaczy musi, no nie musi, ale jeśli będzie wygrywała dwiema bramkami, to od razu bukmacher rozlicza ci ten zakład bez względu na wynik końcowy jako wygrany. Czyli twoja drużyna prowadzi dwa zero, później się dzieją cudawianki w końcówce i twoi remis, na przykład jest na końcu remis dwa dwa, to już ciebie wynik końcowy kompletnie nie interesuje. Słuchajcie, mm, co jeszcze? Tu piszecie mi różne komentarze. Napisała Maria, dzięki serdeczne za miły komentarz. Maria, panie Robercie, czapki z głów, z głów za niedzielne typy. Tajwanu bukmacher nie puścił, więc był jackpot, dzięki wielkie i tak dalej, i tak dalej. Tu ktoś pisze o Alkmaar, ale my chyba żeśmy Alkmaara w ogóle nie grali. Hasło MediaMarkt nie dla idiotów sprawdza się oczywiście cały czas, tak.
Powiem Wam, że już Wam pokazuję wyniki niedzielne. Zdemolowaliśmy bukmachera po raz kolejny. Zobaczcie, na górze, na pół gola nie było w ogóle typów. Tutaj jak zwykle pokazuję Wam tsunami i pokazuję Wam półtora gola. Półtora gola, no jak ktoś zagrał, tam widziałem po Waszych kuponach, że była rzeźnia. Tutaj pięknie nawet ten gajs, widziałem w pewnym momencie na jedynkę było trzy coś. Pięknie wszystko się zapięło. Jak to mówi pewien pan z pewnego kanału, się zazieleniło nam tutaj i gratuluję serdecznie wszystkim wygranym. Do tego tsunami, powiem Wam, postaram się jeszcze dzisiaj wysłać programiście dodatkową instrukcję, dodatkowe jedno zdanie ode mnie, bo, bo widzę, że wy po prostu być może tam popełniłem błąd, nie napisałem tego precyzyjnie, co, jak, gdzie i dlaczego, więc jeszcze przeczytajcie sobie dzisiaj wieczorem, być może uda im się już to wrzucić. Instrukcja do tsunami, być może wielu z Was zapali się ta zielona lampka i dostrzeżecie jeszcze pewne rzeczy, których być może teraz nie widzicie gołym okiem, a ja nie chcę już o nich mówić. Także przy, po takiej troszeczkę słabszej sobocie, jak widzieliście, gdzie tam było pół na pół, yy, tutaj pisze yy, dziewczyna, że tego Tajwanu nie było do gry. Nie wiem, musiałbym to sprawdzić. Jak wiecie, ja weekend spędziłem poza domem, więc nie grałem. Gratuluję serdecznie jeszcze raz wszystkim. I cóż, trzymajcie się, lecimy dalej z tematem. Jak to mówią, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Strzałka, cześć, hej.